Polskie influencerki popełniły wiele błędów.
No żałuję, no po prostu.
Często było to duże ego, pogoń za pieniędzmi, czy też zasugerowanie hipokryzji topce polskiego YouTube'a, co w sumie ciężko uznać za błąd, ale Bunny_Kou dostała na to taką odpowiedź.
Zdecydowaliśmy się zebrać tutaj, żeby wydać jakiś wyrok i nie możemy się zdecydować. Jedna propozycja była taka, że Isamu przerucha Bunny swoim penisem.
Tym, bo normalnym nie dotknę, kurwa. HIV, AIDS, a taki.
Takie wprost obrzydliwe komentarze pojawiły się ze strony Gimpera czy Isamu z mafii polskiego YouTube'a do Bunny_Kou, czyli polskiej kiedyś naprawdę popularnej youtuberki. Dostało jej się za to, że nie popierała donate'ów i reflinków u youtuberów. Ale cofnijmy się do samych początków tego szamba, czyli do 2012, kiedy bardzo popularny ówcześnie youtuber Kamil Szajd zdecydował się zrobić zbiórkę na nowy komputer, bo stary mu się zepsuł. Niestety nie spodobało się to grupie samozwańczych prawdziwych youtuberów, w tym Bunny_Kou, i twierdzili, że to po prostu czysta chciwość, branie pieniędzy od dzieciaków.
Recz! Internetowemu.
Żebractwu.
Pozdrawiamy!
Prawdziwi youtuberzy.
Niestety Kamil po lawinie gówna, jakie wylało się na niego ze strony Minecraftowców, rzucił YouTube. I nie mówię, że Bunny_Kou tutaj była święta, bo także nie popierała Kamila za donaty, ale kłopotem reszty prawdziwych youtuberów okazało się jednak co innego. Otóż ta sama ekipa zobaczyła, że w sumie to w Stanach już coś takiego jest i po roku sama zaczęła prosić o donaty i używać reflinku. Także czy słuszne było takie wyzywanie Kamila za robienie tego w formie zbiórki na nowy komputer, bo stary mu się zepsuł? Otóż Bunny_Kou po półtora roku od wspólnego wypędzenia Kamila z internetu zadała topce polskiego YouTube'a dokładnie takie pytanie, oskarżając ich o hipokryzję. No bo jednak zniszczyli psychikę gościa za coś, co teraz sami na luzie robią. Ich ego zostało mocno urażone, nazwali się samozwańczą mafią polskiego YouTube'a i nagrali razem taki filmik, gdzie dosłownie ją wyzywali.
To jest żart, bo jej by nikt nie chciał.
Pany, mogę coś, pany, ja cię bym nigdy nie dotknął, nawet nie wiem, czy bym cię nie kopnął czasami.
Ach, jak wiadomo, marzeniem każdej kobiety jest przygoda w łóżku z Isamu.
Chociaż mój penis stoi, nie wiem dlaczego.
Powiedział Isamu, bo po wszystkim ludzie raczej się z nim nie zgadzali. Pisali, że to żenada, dzieci nada i wielka mafia polskiego YouTube się upokorzyła. Przez co Gimper się zawstydził i dzień później ten filmik usunął, no ale wiadomo, z internetu nic nie znika. A potem pomimo początkowo dużego hejtu, Bunny dalej jakby nigdy nic przez parę lat nagrywała, aż po prostu odeszła, być może jej się to wszystko znudziło. Bunny_Kou pomimo odejścia z YouTube, co ciekawe, dalej była aktywna na Facebooku, gdzie pytała, czy ktoś chce jej powrotu, wstawiała zwierzęta. Rok temu powróciła na tę platformę, żeby wyśmiać Nitro i jego bana na YouTubie, o co Nitro dalej ma do niej lekki żal.
I ja mówię tak, jaką trzeba być kurwą skończoną, żeby się cieszyć w dzień świąt z cudzej porażki.
Moim zdaniem cała ta drama pokazuje, na jak wiele youtuberzy pozwalali sobie w tamtych czasach, no bo powiedzmy sobie szczerze, że jakby ten filmik powstał w tych czasach, to Gimper i Isamu najpewniej musieliby zacząć nowe życie w Meksyku.
Hejt w sieci jednak pozostał do tej pory i dostała go też Wersow, której dramę raczej zna każdy.
Przysięgam, jak jeszcze raz usłyszę o tym logo Wersow, to pójdę i zjem naprawdę marmur, kurwa, polany wodą.
Ale cofnijmy się do czasów 2019 roku, kiedy Wersow dodała do swoich filmów logo sowy, które zostało zaczerpnięte z Pinteresta. Używała go aż do 2021 roku w ponad 250 filmach, czyli o 100 więcej niż ma mój cały kanał, no to jest naprawdę duża liczba. Aż 9 stycznia nagle przestała, bo zostało jej wytknięte kłamstwo i plagiat, tylko że nie tego loga, a zdjęć na Instagramie. Otóż jej oddany fan Sylwester Wardęga wrzucił na swój kanał film Sprytna Wersow, gdzie pokazuje jej grzechy. A gdy ci nieco bystrzejsi widzowie to zauważyli, to po 2 tygodniach w odpowiedzi nagrała film, gdzie odwzorowuje zdjęcia gwiazd, tłumacząc widzom, że tamta fota to nie był żaden plagiat i kopiowanie, ale po prostu przedsmak tego filmu. Jednak w samym materiale nie pokazała, jak pozuje do foty, pokazała datę na komputerze 2 tygodnie późniejszą niż tamto zdjęcie z Insta i kazała biednemu montażyście z ekipy przerobić to zdjęcie z Insta, tylko że po raz kolejny. I wszystko by jej się udało, gdyby nie to, że ten biedny edytor przerobił to zdjęcie inaczej niż wcześniej. No, jaki to jest fail. Po tym wszystkim ewidentnie widać było, że nie nagrywała tego w tamtym czasie, o którym mówiła. Ale nawet kiedy bystrzejsi widzowie znowu to wyłapali, to Wersow tym razem nie odpowiadała i szła dalej. Ale po jakimś czasie Weronika znowu poruszyła ten temat na podcaście VIP Brosów.
A wy co uważacie na przykład o Wardędze? Uważacie, że to jest...
Powiedziała tam, że na miejscu Wardęgi nie mogłaby spać po nocach i ogólnie zaczęła dosyć kłamać w swoich zeznaniach. Na co Wardęga nagrał kolejny film, pokazał, że Weronika dalej kopiuje i odpowiedział na dziwną krytykę o jego śnie.
Laska plagiatuje, wciska dzieciom, że energetyki poprawiają kondycję, wciska dzieciom scam, który według specjalistów naraża zdrowie i ona może spać spokojnie, ale ja, że to nagłaśniam, to już krzywdzę internet.
Otóż zauważył wcześniej wspomniane logo sowy i dodał, że nie kupiła do niego licencji od francuskiego artysty DFT, jedynie wzięła jej z Pinteresta, o którym wcześniej mówiłem, i że była w pełni świadoma tego, co robi, bo logo zmieniała do swoich produktów i było mocno inspirowane. Ale pomimo tego, że na jej produktach, które sprzedawała, logo było inspirowane, to jednak było inne, więc musiała je zmienić i wiedzieć, że jednak mogą być z tym problemy prawne. Po wszystkim ekipa nagrała film, tłumacząc się z zarzutów Wardęgi, w tym tych do Wersow, gdzie Wersow zaczęła znowu kłamać. Powiedziała, że od razu zdała sobie sprawę z tego błędu i napisała do artysty, a na dodatek nie wiedziała, co ma zrobić, no bo artysta nie odpisał jej po jednym dniu. Także postanowiła, że znajdzie sowę na Shutterstocku i znalazła, taką z odbiciem lustrzanym, wystawioną przez anonimową osobę, która szybko po dostaniu hajsu za sowę od Weroniki zwyczajnie usunęła ofertę, no bo oczywiście to nie był ten artysta. Po tym wszystkim i tej całej bombie wizerunkowej, na jaką trafiła Wersow, udało jej się kupić licencję od artysty na 2 lata wstecz. Także oczywiście wyczyściło ją to z jakichkolwiek konsekwencji prawnych, ale i tak wcześniej ekipa podjęła decyzję, żeby w filmach Wersow w edytorze YouTube zamazać logo z tych 250 filmów. Dziwna według mnie jest też cała sprawa Oliwki Brazil, która o ile jest raperką, to miała internetową dramę z Multim i słuchaczami, także dodałem ją do tego filmu. Jednak co do Oliwki, to wszystko zaczęło się od tego, że wydała numer pod tytułem Mamacita, który nie za bardzo spodobał się Multiemu i jego widowni.
Mamacita! Tak strasznie brzmi, tak piszcząco, nie podoba mi się totalnie. <laughs> Mamacita! <laughs> Co to jest? No nie siada mi, powiem wam szczerze, nie siada mi ta nuta, totalnie mi nie siada. Najgorsza piosenka Oliwki, moim zdaniem, jest to najgorsza piosenka Oliwki jak na razie.
Jednak ta niedługo później wstawiła Instastory, gdzie napisała, że Multi ma niespełnione marzenia o byciu raperem, szczeka coś na temat jej muzyki i ogólnie to w sumie nic nie osiągnął. Więc do jej arcydzieł rapowych to w ogóle nie ma porównania i nie ma co komentować. Multi odpowiedział na streamie przed tysiącami osób, pokazując jej głupotę i hipokryzję, bo gdy pozytywnie się wypowiadał, to ta dodawała go na Instastory, a gdy mu się coś nie podobało, to zjechała go na Instastory. Powiedział też, że o wiele więcej osiągnął w muzyce, ale to no raczej każdy poza Oliwką wiedział, w tym nawet Smolasty, który ją wybił, bo w tym czasie powiedział coś takiego.
Jedynym problemem jest to, że po prostu wypierdala za mocno ego, które trzeba skrócić trochę i musi się skupić na muzyce.
Oliwka w odpowiedzi zamiast olać ten temat zapowiedziała co ciekawe dissa na Multiego, ale Bedoes na szczęście przekonał ich, żeby swoją dramę zakończyli, także dziękujemy ci, Borys. Jesteś zbawicielem. Oliwka jednak wtedy zamiast dissa wydała coś przeciwnego, czyli piosenkę, w której mówi, że też jest człowiekiem i popełnia błędy. No naprawdę świetna idea, tylko problem jest taki, że ta piosenka zebrała jeszcze więcej hejtu, bo oznaczała, że Oliwka przegrała. No bo jednak, jeżeli kreujesz się na osobę, która jest pewna siebie i ma wywalone w hejt, a potem robisz coś odwrotnego i wydajesz nutę, która mówi coś kompletnie innego, to tak jakbyś już nawet nie walczyła i zdjęła cały pancerz. Problem jest jednak w tym, że moby dalej pozostały i widząc bezbronną Oliwkę jeszcze bardziej ją atakowały. Odnoszę wrażenie, że moje nawiązania do Minecrafta są cringe. Może ja jestem cringe. Po wydaniu tej nuty i wielkim hejcie Oliwka zrobiła sobie przerwę od internetu na pół roku, czyli bardzo dużo i widać, że po prostu nie radziła sobie z tym wszystkim. Ewidentnie brakowało jej przeszkolenia w internecie, no bo po pół roku wróciła ze swoim własnym kanałem i wydała film, gdzie mówi o tym, że komentarze ją bolą.
O Jezu, komentarze ją bolą jeszcze powiedziała. O kurwa.
Po prostu siedzę w domu i płaczę i
Ona tak powiedziała na filmie? O Boże, kochany, kurwa mać, bardziej nie można było nakarmić troli, nie? Jaki błąd, jaki błąd, Boże, jaki błąd.
To jak sam Multi powiedział, było bardzo słabe posunięcie, no bo najlepsze co możesz zrobić, gdy ktoś cię hejtuje, to nie dać mu reakcji. Każdy myślał, że drama z Multim dobiegła do końca i Oliwka już się skończyła, ale wydała kolejny numer w innym stylu niż poprzednie, gdzie śpiewa o łzach i miłości. Wydawało się, że to nowy, dosyć ciekawy kierunek kariery, ale problem jest taki, że refren splagiatowała od Gosi Andrzejewicz, czyli kiedyś bardzo popularnej polskiej piosenkarki. Multi to zobaczył i nagłośnił to na streamie, no i znowu szambo hejtu wylało się na Oliwkę. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że dało się tego bardzo łatwo uniknąć, bo zapytali Gosię Andrzejewicz o pozwolenie. Kiedy jej sztab nie udzielił na to zgody, to i tak tego użyli. Gdzie tu logika? Po kolejnym wielkim hejcie i zapowiedzianym pozwie w stronę Oliwki, refren został wreszcie zmieniony, a komentarze wyłączone. 6 września wychodzi jej epka, także być może zobaczymy jej powrót, ale jak na ten moment Oliwka jest żywym przykładem, jak nie radzić sobie z krytyką i hejtem w internecie. Natsu z kolei też popełniała błędy i miała wiele dram, w tym także spinę z Multim, ale to nie jest film o Michale. Także dzisiaj poruszę jej największą kamerkową aferę. Otóż pewnej nocy na początku maja anonimowy użytkownik wykopu wypuścił do sieci filmiki Weroniki Ames, gdzie ta rozbierała się na kamerkach i bawiła się zabawkami dla dorosłych. Weronika Ames to oczywiście nick Natsu na stronach dla dorosłych, a Konopskyy i Rewo niestety dla Weroniki szybko przechwycili ten temat i dodali to do swoich newsów, co nagłośniło sprawę na całą Polskę i naprawdę każdy był w szoku. No bo jednak laska, która ma głównie content dla dzieci, mająca taką przeszłość, to naprawdę coś niespotykanego. Natsu jednak po tym, jak to wybuchło, nikogo nie wyzywała, nikogo nie oskarżała i przyjęła na klatę to, że to był słabszy okres jej życia i głupie decyzje młodości. Szczerze to w przeciwieństwie do Oliwki, o której mówiłem, Natsu postąpiła tak naprawdę idealnie. Przyznała się do tego wszystkiego, hejterom nie odpowiadała, a jak już odpowiadała, to całkiem mądrze i nie pokazywała, że ją jakkolwiek to boli.
Ja tutaj popełniłam ten błąd, ja bym tego nie powtórzyła, ale to też jest kwestia tego, że ja docieram do młodszej widowni, tak? Więc to jest coś kompletnie innego, ale jeżeli, tak jak mówię, no to są aktorki filmów pornograficznych, no to też nie wydaje mi się, że powinniśmy je wyzywać.
No i dzięki tej sprytnej reakcji Natsu na całą aferę wszystko rozeszło się po kościach i do tej pory widzimy ją w internecie, a trolle raczej ucichły. Natsu jednak potem miała liczne inne dramy, tak samo jak pozostałe influencerki, ale ich skandale poruszę w następnej części, także z subem będziesz na bieżąco.